Witam wszystkich, Tomek Lazar z tej strony. Prelekcja dotyczyła świadomości fotografii, tego, jak pogłębić sobie świadomą pracę z obrazem, jak poszukiwać tematów projektów fotograficznych, jak sobie radzić z emocjami, z tymi wszystkimi rzeczami, które się pojawiają, bo sam fotograf jak gdyby nie jest tylko fotografem, nie jest tylko tym, który rejestruje obraz, ale jeżeli jakby ten temat był poruszany, czyli pracę z człowiekiem, z drugą osobą, to umiejętność radzenia sobie z tymi emocjami, z tym, żeby poprowadzić daną osobę, żeby uzyskać określony efekt, czy tego, żeby wiedzieć, jak właśnie pracować z projektem, żeby ten projekt opowiadał jakąś historię. To są rzeczy dotyczące właśnie świadomości i tego, no jak być coraz bardziej takim fotografem, który wie, czego chce, wie, czego szuka, też wie, co mu sprawia radość w samej fotografii, bo na początku po prostu cieszymy się, że robimy zdjęcia i to jest bardzo ważne, żeby to trzymać, ale w momencie, kiedy rozwijamy tą świadomość w sobie, to odkrywamy coraz większe rejony jak gdyby dotyczące tego, na przykład jaką gatunkiem fotografii byśmy się chcieli zająć. Czy zajmujemy się na przykład dokumentem, portretem, modą, fotografią reklamową, czy fotografią ślubną, czy still life'em, czyli martwą naturą. Na pewnym etapie no to jest dobrze odpowiedzieć sobie, w którym kierunku jakbyśmy chcieli pójść. Wydaje mi się, że każdy fotograf, który zajmuje się portretem lub tematami związanymi z emocjami, jest większym lub mniejszym empatą. A empatia sama w sobie jakby jest czymś, co powoduje, że umiemy współodczuwać, czy umiemy nawiązać, bo to nie będzie ta sama emocja, ale ona będzie podobna do tej emocji, którą odczuwa ta osoba. Natomiast zadaniem fotografa jest umiejętne poprowadzenie osoby w tym kontekście, że jeżeli chcemy tą emocję zawrzeć na zdjęciu, to poprowadzić w ten sposób rozmowę, żeby te emocje się pojawiły, albo żeby dotknąć takich tematów, które nawiążą jakby do tej emocji. Bo podążanie za tą samą emocją może się skończyć tym, że zdjęcia nie zrobimy. To jest na tej zasadzie, że jeżeli ktoś doświadcza ciężkich emocji, bo oczywiście mamy radość, mamy też smutek. Podążanie kogoś za smutkiem powoduje, że jeżeli ktoś znajduje się w dziurze, to my do tej dziury również wskakujemy, a to raczej chodzi o to, żeby podać rękę i wyciągnąć tą osobę i poprowadzić ją w jakiś sposób, więc no, zadaniem fotografa jest znajdowanie, nazwałbym, zręcznych środków, żeby uzyskać tą emocję, ale też pomóc tej osobie, jeżeli tego potrzebuje. Wydaje mi się, że zdobywanie informacji jest tą pierwszą rzeczą, bo bez tych informacji nie tworzy się, nie zdobywamy wiedzy. Ta wiedza nabyta, połączona z doświadczeniem, przekształca się w mądrość. I to jest to, co jest najważniejsze tak naprawdę w fotografii, ponieważ sprzęt zawsze możemy dobrać do siebie, w sensie czy będziemy tym aparatem, czy tamtym fotografować, czy przy pomocy tego albo innego światła. To są narzędzia, to są też środki, które umiemy wykorzystać, żeby uzyskać określony efekt. Natomiast przede wszystkim, żeby wiedzieć, to musimy mieć jakąś wiedzę z tym związaną, żeby wiedzieć, jak ją wykorzystać i to też nam pomaga potem znaleźć właśnie odpowiedź, jaki typ fotografii nas interesuje, czy jaka tematyka, jak z tym pracować. A narzędzia są czymś, co nas wspierają jakby w tej drodze. W sensie miałem chwilę, żeby przejść tak dookoła, wygląda fajnie, na pewno za chwilę jeszcze sobie pochodzę. Wydaje mi się, że po obecnym czasie, czyli po czasie pandemicznym, no ludzie są trochę złaknieni doświadczeń i takie wydarzenia są o tyle ważne, że no, na co dzień nie każdy ma możliwość jakby przetestować czy dotknąć różnego rodzaju sprzętu i zobaczyć, czy woli takim albo innym aparatem pracować, czy ten obiektyw spełni jego oczekiwania, czy na przykład woli pracować na świetle ciągłym czy błyskowym. W tym wypadku takie wydarzenie powoduje, że fotograf jest w stanie tego doświadczyć, jest w stanie spróbować tych różnych rzeczy i zobaczyć, no, co mu najbardziej smakuje. Nie? No i dzięki temu może podjąć jakąś decyzję, że na przykład sobie kupi taki albo inny aparat, czy obiektyw, czy światło, czy też może poznać jakichś fajnych ludzi, bo to też są miejsca, gdzie dużo osób się przewija, więc sądzę, że takie wydarzenia są potrzebne, bo każdy znajdzie coś, czego szuka.